Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Mamy sobotę i nadeszła wiekopomna chwila, jak to mówił Pawlak. Mianowicie, jak widzicie, jest pozaklejany większość rzeczy, ale też nie zaklejam wszystkiego, też bez przesady. Tak wam mówiłem, ściągnąłem rozdzielacze. Z oklejeniem mi zostało tu za przedniego, zmatowienie lusterek, zmatowienie skrzyneczki narzędziowej, gdzieś to <laughs> rozlokować i jedziemy z tematem. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego drzwi są założone. Drzwi będą czarne. Po wszelakich moich przemyśleniach za i przeciw stwierdziłem, że drzwi zrobimy sobie na czarno, a zostanie czerwona tylko tylna ramka. Tutaj już za mną widzicie rozlokowane obciążniki, też muszę jeszcze zmatowić. Dach został zmatowiony. A, maszynkę sobie naprawiłem. To, co wam wczoraj mówiłem, że się gwinty rozleciały. Także dzisiaj dostała nowe gwinty, nowe śruby z prawdziwego zdarzenia, a nie takie pipidówki. No i działać działa, robotę zrobi. I teraz już na pewno gwintów nie wyrwie, bo zrobiłem gwinty w najgrubszym miejscu tej podstawki, żeby pada przykręcić, także gwinty są teraz fest. No i co? No i jedziemy z tematem. Okleimy sobie tuza. Zmatujemy jeszcze tutaj tur, te siłowniki przymatujemy. Zmatujemy skrzyneczkę plus lusterka, bo lusterka będę w czarnym malował, ale potem zrobimy je tak samo jak górę skrzynki, górę maski, dach. No i co? No i jedziemy z tematem, malujemy. Na razie jest, wiecie, samo południe, jest gorąc. Mimo że zapowiadali, że będzie trochę zimniej, ale no niestety. Jak widzicie, wszystko już jest pod folią. Tutaj przed samym malowaniem sobie zmoczymy beton. Odmuchamy najpierw. Zmieniłem również przed samym malowaniem, zmieniłem śruby, które mocują wieszaki belek tylnych, ponieważ te śruby już leżały z blachami zabezpieczającymi już oho albo i w dłużej. No to mówię, zmienimy sobie od razu przed malowaniem. Siłowniki, tak mówię, trzeba jeszcze przymatowić leciutko. I lecimy, malujemy, bo nas jesień średniowiecza zastanie. A, jeszcze bym wam zapomniał powiedzieć, patrzcie się, co dzisiaj przyszło.
Cholera, mało miejsca tu jest na wszystko. Kręcę się jak kręciołek. Patrzcie się, co przyszło. Hehe, zawór odcinający. Powiem wam szczerze, no fajny, fajny. Tylko że teraz robiłem sobie schematy takie, gdzie go umieścimy, jak. Zastanawiam się. Tutaj kolega podpowiedział mi, że on miał na linkę. Ja z kolei bym powiedział na, jakby wam to powiedzieć, na takim cięgiełku z otworem fasolkowatym, ponieważ to ma działać dopiero pod koniec, żeby odciąć w ostatniej chwili dopływ oleju, tak? Na najwyższym położeniu podnośnika, żeby zabezpieczyć to wszystko. Ja znowu się skłaniam ku temu, żeby to zrobić na zasadzie właśnie tej kurde dźwigni. Dospawać dźwigienkę, dospawać blachę do ramienia podnośnika. Wywiercić tam 2-3 otwory, żeby były regulacyjne. To umieścimy sobie, już wam zmienię kamerę, to wam pokażę. O, tutaj mamy schemat i to będzie tak. To by było tak zamocowane oczywiście na leciutkiej takiej, no od ten, żeby tu nakrętki weszły. I w momencie podnoszenia podnośnika działa ramię. Ramię by nam to przepychało i odcinało ten. Jak ramię się obróci, no to to idzie w dół. Tylko że to nie ma działać cały czas, jak wiecie, ramię zaczyna iść do góry, to to ma nie iść do góry. To ma dopiero iść w pewnym momencie, dlatego mówię, że musiałaby być dźwignia tutaj, przejściówka z otworem fasolkowatym, takim wyciętym, żeby to popchnąć, wiecie, tu jest luźno, do pewnego momentu idzie, już jak pod sam koniec łapie tutaj, pszt, zamyka. Takie coś sobie kminie. Powiem wam szczerze, no fajne. Lepiej takie coś zastosować faktycznie, niż cylinder za 700 zł z nakrętką, tak? Albo jakieś dziury wiercić, tak mi kolega podpowiedział. A to kosztuje 108 zł. O, chowamy sobie tutaj do rozdzielacza. Niech sobie leci. O tu sobie leży. No i co, a my zaczynamy. To jeszcze muszę okleić. Tutaj <laughs> zobaczcie, jak pompę okleiłem, kolektor, wtryski, filtr oleju, filtr paliwa, kranik. Tu wyjście, a reszta no to cóż, to też czarny, czarny, także podejrzewam, że i tak farba z tego się nie będzie trzymać, bo to jest trochę zaolejone.
Pierw go przemyłem już, na początku przemyłem go rozpuchem i ropownicą. Tak trochę, wiecie, z tego najgorszego syfu. Najpierw odmuchałem, potem przemyłem tą ropownicą z nitrem. Jeszcze teraz będziemy sobie, jak okleimy, wszystko przygotujemy. Przed podkładowaniem będzie wszystko odtłuszczane. No tu tym. No. Benzyną ekstrakcyjną. Bo kupiłem benzynę ekstrakcyjną 2 litry. Przelałem sobie chyba tam liter czy półtorej do zbiorniczka, bo taki zbiorniczek też sobie kupiłem specjalnie na tą okazję. Benzyna ekstrakcyjna to go nie zje. O. Promocja była w Biedrze. Zadychę taki zbiorniczek. No i się o. Popsika się, papierkiem się wytrze. Albo jakie tam mam szmatki specjalne, antystatyczne. Także dobra, nie przedłużamy, lecimy kurde z tematem, bo czas goni. Ostateczny etap, czyli odtłuszczanie całego ciągnika. Od dachu zacznę, żeby się potem już nie dotykać do reszty. No i jak widzicie, wszystko już jest gotowe. Wszystko jest odmuchane. Beton zlany, bo tutaj najgorzej będzie, tam to jest wszystko na wysokościach. Tutaj to jest trawa, a tu było najgorzej. Po prostu no stodoła, nie? Dawno. Także lecimy, odtłuszczam i już widzimy się przy malowaniu. Dobra, mam za podkładowane. Oczywiście nie całe. No niestety na wszystko mi nie starczyło podkładu. Ale najważniejsze rzeczy są zrobione. Zapodkładowane. Zaraz będzie, wyschnie to troszkę. Tak do pół godzinki. I jedziemy z lakierem. Jak ładnie wyszło, bez tych dziadów, bez szczelin. Najważniejsze rzeczy zostały zategowane, także jest gites. Ale już z lakierem, no to już będzie zabawy. Od skurczysyna zabawy. Bo to tylko tak, wiecie, przytegowane. Jeszcze tu mi babole wyszły. No niestety, ale muszę poczekać, żeby to podeszło i papierkiem wodnym delikatnie zmatowić. Nie wiem dlaczego, tylko tu, tu i tu wyszło, a wszystko było przecież odtłuszczane tak samo. Nie wiem. Nie wiem dlaczego, ale Dobra, czekamy, aż wyschnie, a ja już sobie przygotowuję, idę tą puszkę wyrzucić, przygotowuję sobie lakierek. I jedziemy, poproszę żonę, żeby mnie ponagrywała, to będziecie widzieć trochę z innej perspektywy to malowanie. Zaczynamy od dachu, kończymy tu na tych elementach. Choć te elementy to mogą być wcześniej, ale ciągnik, zaczynamy od dachu, kończymy na samym dole i maską zakończymy, bo nie chcę jej utrącić, czy tam coś, żeby jej się coś stało później. Także zaczniemy sobie od dachu, zakończymy na masce. Dobra, idę sobie przygotowywać wszystko.
Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj. Bo czerwone wybielało, europejskie nadciągało, ale skutków nie przewidział chyba nikt. Nagle w kraju za dużo ludzkich rąk, a w rolnictwie na alarm dzwon. Tylko jeden nam pomaga, kiedy kłody rzuca władza i nie milknie, i nie milknie jego głos. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Stanął Andrzej i powiedział wreszcie dość. Mięso zjedli, rolnik dostał kość. Kiedyś nasi wykarmili wschodnią stronę w jednej chwili i dla siebie, i dla siebie mieli dość. Nie będziemy dalej czekać, słuchać mu. Dotowany zachód wlazł za próg. Na zachodzie mają ślinkę, zajadając polską szynkę, ale u nas nie chcą płacić za nią nic. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz.
Teraz Wam pokażę, jak urabiam taką farbę, jak się miesza. Jest to poliuretan w wartościach 2 do 1. Co to oznacza? Oznacza, że na litr farby dajemy pół litra utwardzacza. Ale że ja mam kubki trochę mniejsze, to sobie leję 400 ml farby O, równiutko. Teraz dajemy 200 ml utwardzacza. I na dzisiejsze standardy to jest wszystko. Nie dajemy już rozcieńczalnika. Rozcieńczalnik to jest jedynie do mycia na dzisiejszy dzień, ponieważ jest bardzo ciepło i ten lakier już sam w sobie jest rzadki, więc do niego nie potrzeba już dolewać jakichś tam dodatkowych rozcieńczalników. Ze względu na to, żeby nam się to wszystko nie zlewało, ja dolałem 10% do tamtego, no i trochę był za rzadki, dlatego teraz już ponownie nie będę dolewał. 600 ml urobionego lakieru to jest praktycznie pełny kubek w pistolecie. I to mi starczyło na pokrycie 6 obciążników z jednej strony oraz to, co widzieliście, co malowałem, czyli błotniki, ramiona, zaczepy, lusterka i tam jest jeszcze klapka od maski. No a teraz zaczynamy sobie malować to, tak jak Wam wspomniałem. Zaczynam od dachu i lecimy w dół. Tak. Zaczynam malowanie maski, bo tutaj już pół ciągnika mam wymalowane, ale maskę sobie pomaluję, żeby mi w razie czego lakieru nie brakło. Muszę sobie, o, włosy mi się jeżą, ale malujemy dalej. Tak jak Wam wspomniałem, od końca do końca, od środka do zewnątrz i najpierw sobie ranty, pamiętajcie, zawsze oblecie. AgroDave bawi uczy.
Teraz lecimy drugą stroną. No i koniec farby. Doładujemy już i jedziemy dalej. No i dobra. Ja sobie kończę malować, a my widzimy się na podsumowaniu, jak już będzie wszystko ogarnięte, bo już mnie noc łapie. Także widzimy się za chwilę. No i wreszcie koniec już, jak widzicie, ciemno się robi. Pomalowany, pomalowany. A to jeszcze nie koniec.
Puścić tych psów, co ty jak puścić?
Także Jak widzicie, gdzieś tam pewnie nie domalowałem, to się jeszcze będzie pędzelkować, także to nie jest takie hop siup, jakby się kurde zdawało. Powiem wam szczerze, że to jest kawał roboty. Kupa roboty. O, tu jeszcze źle wyszło, daj ta spokój. Dobra, to już się poprawi. Jeszcze farby mi brakło, chlorokauczukiem musiałem domalować spód, dajcie spokój. Dobra, ale tu jest ważne, że tu blachy wyszły elegancko i kabinka i to, a to tam się nie przejmuję tym. Także widzicie, tutaj wyszło luks, tu wyszło luks. Oj, dobrze. Tu wyszło luks. Ojej. Oj, dobrze, że już przyschło, bo się ręką dotknąłem. No i teraz 2 dni schnięcia minimum. 2 dni schnięcia i oklejamy kabinę. Robimy dach. Robimy maskę górę na czerwono, tylko że trochę inaczej, nie cała w kolorze. No i lecimy bezbarwnym. Maskę, błotniki, dach, błotniki i lusterka. No i tamte reszta skrzyneczka, nie skrzyneczka, resztę też, ale widzicie, belki pomalowałem, bo belki mi się nie podobały w takim kolorze, jakim były. Zaczepy również są pomalowane. Jeszcze tylko błotniki muszę od spodu walnąć, ale to już na spokojnie. Jak wyschną z zewnątrz. No i obciążniki od spodu trzeba znowu pomalować, bo tylko są pomalowane z jednej strony. Że cóż, no. Widzicie, czarny jest czarny podpór. Także to by było na tyle. <coughs> Dajcie spokój. Ja wiem, zaraz napiszecie zdrowie, maska, to wszystko. Jeszcze się maski nie dorobiłem, na spokojnie skupi się. No i cóż, no i kończymy go. Mam nadzieję, że do 19 zdążę. Czarno to widzę, ale tak naprawdę dużo znowu nie zostało. Ten podnośnik jak się rzuci, tutaj się wszystko powkłada, szyby, nie szyby. Kurde, jeszcze szyby trzeba przyciemnić. Damy radę. Nie ma co. Szyby są powyciągane, to starą folię out, nową się naklei. Na takie proste szyby to momentalnie kawałek, pyk wodą, calutką wytegować, po rantach obciąć i sio, także damy radę. Mam nadzieję, że damy radę. Dobra, nie ma co przedłużać. Życzę Wam miłej niedzieli i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.